Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj zajmiemy się Jakiem 1. Ten samolot był proszony w komentarzach i jak najbardziej postanowiłem się tym samolotem zająć. Ja go musiałem wybadać i szczerze powiedziawszy nie byłem do niego na samym początku przekonany, w sensie ja ogólnie jestem tak troszeczkę do sprzętu radzieckiego nie zawsze przekonany z racji na to, że no wielokrotnie po prostu jest on propagandowo rozdmuchiwany i czasami ciężko jest odróżnić to, co było faktycznie fajnym rozwiązaniem, dobrym rozwiązaniem, od tego, co zostało po prostu propagandowo rozdmuchane. Jednak jeśli chodzi o Jaka 1 i grę Enlisted, to ja po prostu uwielbiam ten samolot. Jestem nim mega zaskoczony i mega z niego zadowolony. Nie byłem do niego przekonany, a on sam udowodnił, że warto dać mu szansę, że warto na niego zwrócić uwagę, bo jest to po prostu maszyna rewelacyjna, wręcz zabójcza bym powiedział. Po pierwsze niesamowicie zwrotny, po drugie no niesamowicie dynamiczny. Ja czytałem, że te samoloty były słabsze, jeśli chodzi o manewrowość pionową w stosunku na przykład do Messerschmittów, natomiast w grze Enlisted aż tego tak nie odczuwam, w sensie on po pierwsze bardzo fajnie skręca i z racji na taktykę, jaką ja przyjmuję, no to to jest po prostu idealna do tej właśnie manewrowej walki w poziomie maszyna. W pionie faktycznie czasami po chwili brakuje mu tej mocy, jednak jeśli odpowiednio go rozpędzimy, to on jak najbardziej jest w stanie dość szybko złapać ten wysoki pułap i spokojnie po prostu na nim operować, więc jest to maszyna no, mega zaskakująca, bardzo zwrotna, bardzo taka zrywna. On ma naprawdę takiego fajnego kopa, w sensie on bardzo szybko potrafi wejść do akcji i to jest po prostu coś niesamowitego. Prędkość maksymalna to jest 560 km na godzinę na wysokości 4800 metrów, maksymalny pułap to 9900 metrów, a zasięg 784 km. Jeśli chodzi o uzbrojenie, to tutaj jest całkiem spoko, bo mamy działko 20 mm i dwa karabiny maszynowe 7,62. Jednak warto wziąć pod uwagę fakt, że no niestety do działka jest mało amunicji i trzeba uważać właśnie na tę amunicję, żeby jej za szybko nie wystrzelać. Więc jeśli atakujecie już cele naziemne, to wyłącznie bomby, bo właśnie ma on podwieszane bomby i tylko i wyłącznie bomby, nie wykorzystywać właśnie działka, bo się wystrzelacie z tej amunicji, a ona jest naprawdę potrzebna do zwalczania myśliwców wroga czy też bombowców. Ale jeśli chodzi o taką właśnie manewrowość, zrywność tego samolotu, jest ona po prostu fantastyczna i to najbardziej w tym samolocie cieszy, on ma po prostu kopa, on po prostu bez problemu doścignie przeciwnika i go jest w stanie zniszczyć. W manewrowaniu również dobrze się spisuje i jak najbardziej jest w stanie tutaj wykołować przeciwnika bez większego problemu. Projektantem tego samolotu jest Aleksandr Jakowlew. W późniejszym okresie on również konstruuje inne samoloty i na przykład właśnie do linii Jaków należą takie samoloty jak Jak-3, Jak-9, również Jak-7. Warto tu jednak zaznaczyć, że Jak-1 to był chyba najlepszy myśliwiec, jakim dysponował Związek Radziecki w momencie ataku Niemiec w 1941 roku. Warto tutaj zaznaczyć, że ten samolot powstał w roku 1940, został oblatany 13 stycznia 1940 roku. Produkcja trwała od roku 1940 do 1943. Jednak warto tutaj zaznaczyć, że do wybuchu wojny niemiecko-radzieckiej wyprodukowano 425 egzemplarzy, natomiast w zachodnich okręgach wojskowych znajdowało się zaledwie 105, czyli to był bardzo dobry samolot, ale go było mało i to był właściwie największy problem tego samolotu. Jednak sam samolot był jak najbardziej nowoczesną maszyną, dorównywał BF-owi 109, więc jak najbardziej była to maszyna, mi się wydaje, całkiem udana. Owszem, jeśli chodzi o zapas amunicji i też uzbrojenie, jego nie można było zbytnio powiększyć, bo silnik, można powiedzieć, był wpasowany w ten samolot, ale utalentowany pilot mógł po prostu wykorzystać możliwości właśnie manewrowe tego samolotu, więc była to maszyna naprawdę, mi się wydaje, skuteczna i jak najbardziej dobrze się spisywała i podobnie jest w grze Enlisted. Mi się wydaje, jest to maszyna naprawdę dobra, która w rękach dopiero gracza, który ogarnia grę, będzie siała spustoszenie, bo jeśli ktoś tak wybada ten samolot, nie za bardzo wcześniej grał samolotami, zwłaszcza myśliwcami, to on będzie się w nim gubił. On po prostu będzie na niego za szybki, za zwrotny, że tak powiem, i będzie po prostu mógł wpaść w takie niezbyt dobre sytuacje, kiedy na przykład pilot przeciwnika będzie wiedział, jak na przykład wykołować swojego wroga pod tym kątem, że na przykład zejdzie na bardzo niski pułap albo spróbuje wejść na bardzo wysoki pułap, nagle zmienić kierunek, no wtedy może się ten pilot właśnie tak zwrotnego myśliwca zgubić, sam się może rozbić. Natomiast jeśli ktoś będzie grał nim rozważnie, no to jak najbardziej wykorzystując właśnie manewrowość tego samolotu, spokojnie będzie siedział cały czas wrogowi na ogonie i od czasu do czasu po prostu krótkimi seriami szarpał poszycie wroga, więc jest to naprawdę bardzo fajna maszyna. Jestem nią mega zaskoczony i szczerze powiedziawszy nie spodziewałem się, że jest to tak dobry myśliwiec. Nie jest doskonały, bo zapas amunicji jest dość nieduży i trzeba nim rozważnie, że tak powiem, operować, ale to pokazuje też, że musi być dobry pilot, że ktoś musi wiedzieć, co robi, że te strzały nie idą w powietrze albo gdzieś tam w randomowe miejsca, tylko faktycznie one trafiają do celu i to mi się wydaje jest bardzo istotne, żeby właśnie tak to wyglądało, więc mi się wydaje jak najbardziej jest to bardzo dobra maszyna, maszyna, która potrafi siać spustoszenie i którą po prostu warto sobie wybadać. Trzeba pamiętać, że jak najbardziej jesteście w zasięgu nawet HS-123. To też trzeba o tym pamiętać. Ja Jaka, jeśli dobrze pamiętam, zestrzeliłem HS-em, więc trzeba uważać, bo jest jednak troszeczkę delikatny. Czasami mi się wydaje, że wystarczą 1-2 strzały, żeby go poszarpać, ale z drugiej strony jest to myśliwiec, który no ma być nietrafiony. O. On jest na tyle szybki i na tyle zwrotny, że ciężko jest mu siąść na ogonie, ale to jest raczej zaleta niż wada. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o Jaku 1, jak wam się ten samolot podoba, czy graliście tym samolotem w grze Enlisted, a może graliście tym samolotem w jakiejś innej grze, jak tam się spisywał, czy był równie dobry i skuteczny, czy może jednak raczej nie był taką dobrą maszyną, taką zabójczą maszyną. Napiszcie, co wy o nim myślicie. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!